Ciekawe, no bocian chyba. Jakaś bidulka samotna. Zgubił się, wygląda na młodego. Nie jest taki czysto śnieżno-biały. Ma takie rudawe plamki. Ciekawe, co one jedzą. Młody bocian. Nie bocian, tylko łabędź, kurde, też jestem. Wodę pije. Łabędź. Nie wiem, skąd mi się ten bocian wziął. Łabędź fajny. Nie boi się mnie. Dałbym ci coś jeść, ale nie wiem. Znaczy właśnie tu nie mam nic. Nie wiem, co ci można dać. Łabędziu. Wypływał? O, pływa ładnie, no. Ślicznie. Pić mu się chce. Ogonkiem macha. Uhuhu. Coś tam sobie wziął, zjadł, czy jak? Nie wiem, co tam szuka. Łabędź. Jestem na tym moście donikąd. No i tu właśnie spotkałem tego łabędzia. Samotnika. Coś tam łowi. Jedzenie. Śliską wodę pije, ja pierdzielę.
Trzeba jechać dalej, ja będę wracał, to jeszcze tutaj depnę. Ciekawe. Wróciłem z trasy i łabędź dalej jest. Minęło gdzieś 20 minut. On dalej jest. Jakiś pokarm ma dobry tutaj, że tego miejsca nie opuszcza. Łabędź. No, pierwszy w tym roku mój łabędź. No i pierwszy od dawna, bo kiedyś tutaj sfilmowałem 4 łabędzie, a to było parę lat temu. Też mniej więcej o tej porze. Też z tego samego mostu, tylko że one były tam trochę dalej na środku rzeki. <clears throat> Posili się i poleci pewnie. Chciałbym zobaczyć, jak on startuje, ale nie chcę go płoszyć, bo to byłoby nieładnie. Tu ma dobrze, bo nie jest głęboko, ma dość długą szyję, to do dna dostaje. I tam se coś wyłapuje. Robię zbliżenie, zobaczę. Może dojrzę, co on tam wyciąga tym dziubem z tego dna. A nie widać. Może od razu zasysa pod wodą ten jakiś tam pokarm. Trudno wyczuć. No, tak nie widzę. No, zostawię go w spokoju, niech się posila. Trzeba będzie jechać dalej.